Hej Polska! Zgadnijcie, co sprawia, że jesteście tacy super dla Ukraińców? Po pierwsze, jedzenie. Pierogi, kiełbasa i wszystkie te pyszności. To istna eksplozja smaków. Jak u mamy. Po drugie, ludzie. Jesteście niesamowicie gościnni i przyjaźni. To jak mieć drugą rodzinę z dala. Od domu. Jak w domu. Po trzecie, przepiękne krajobrazy. Od Tatr po Mazury, widoki jak z bajki. Niczym z Pana Tadeusza. Po czwarte, bogata kultura. Muzyka polka, tańce ludowe, barwne festiwale. Zawsze jest coś do świętowania. Jak na weselu. I wreszcie, po piąte, możliwości. Od świetnej edukacji po prężny rynek pracy. Polska to kraj możliwości. Można tu naprawdę wiele zdziałać. No i proszę, pięć rzeczy, które Ukraińcy absolutnie uwielbiają w Polsce. Dzięki, że czujemy się tu jak u siebie. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych ciekawostek.